Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować chlebek jabłkowy z żurawiną. Zapraszam do oglądania. Do przygotowania naszego chlebka potrzebujemy półtorej szklanki mąki, jedną łyżeczkę sody oczyszczonej, którą już tutaj wrzuciłem do mąki, około trzech startych jabłek, pięćdziesiąt gramów żurawiny, pięćdziesiąt gramów orzechów nerkowca, pięćdziesiąt gramów stopionego masła, odrobinę kakao oraz płatków migdałowych. Więc <clears throat> teraz jabłka wrzucę do mąki. Zapomniałem wspomnieć jeszcze, potrzebujemy jedno jajko. Więc jajko do mąki, orzechy oraz żurawina, odrobinę kakao, tak około jednej łyżeczki. I teraz trzeba całość porządnie ze sobą wymieszać. Składniki już się połączyły. Teraz odrobiną masła posmaruję foremkę, tak żeby łatwiej było nasz chlebek później z niej wyciągnąć. Jeszcze delikatnie oprószę mąką foremkę. I teraz przełożę ciasto na chlebek do foremki. Na górę nasypię odrobinę płatków migdałów. I teraz tak przygotowane ciasto wstawię do rozgrzanego piekarnika do stu osiemdziesięciu stopni na około godzinę.